Tulichukua sample za mbuzi, tukachukua sample za kondoo, tukachukua sample za papai, tukachukua sample za oili ya gari na sample za vitu vingine mbalimbali, tukavipeleka pale kwenye maabara bila wao kujua, na tukazipa majina.
Pobraliśmy próbkę od kóz, pobraliśmy próbkę od owiec, pobraliśmy próbkę z pawpaws, pobraliśmy nawet próbkę oleju samochodowego i wzięliśmy te próbki do laboratorium bez ich wiedzy. I nawet nazwaliśmy wszystkie próbki.
Sample ya oili kwa mfano iliyotoka kwa gari
Próbkę z oleju samochodowego nazwaliśmy Jabil Hamza, 30-letni mężczyzna.
tulilipa jina ya Jabiri Hamza mwenye miaka 30, male, ile ilileta negative.
Wyniki wróciły negatywne.
Tulipopeleka sample ya fenesi ambalo tuliipa jina la Sara Samuel miaka 45, female,
Kiedy wzięliśmy próbkę z jackfruit, to też owoc durian, owoc tropikalny, nazwaliśmy go Sarah Samuel, 45-letnia kobieta.
matokeo yake yalikuwa unconclusive.
Wyniki wróciły niejednoznaczne.
Tulipopeleka sample
Kiedy pobraliśmy próbkę z pawpaw, nazwaliśmy go Elizabeth N., 26-letnia kobieta.
ya papai tukaipa jina Elizabeth Anne miaka 26, female, papai lile lilikuwa positive kwamba lina corona.
Wyniki z pawpaw wróciły pozytywne, że ma koronawirusa.
Maana yake maji mle ndani zilizotolewa mle kwenye papai positive.
Oznacza to, że płyn pawpaw jest dodatni.
Tulipeleka sample ya ndege kware,
Pobraliśmy próbkę z ptaka o nazwie Kware.
imekuwa positive.
Wynik wrócił pozytywny. Pobraliśmy próbkę od królika.
Tumepeleka sungura
Wynik wrócił nieokreślony.
ikawa indeterminate.
Pobraliśmy próbkę od kóz i wynik wrócił pozytywny.
Tumechukua mbuzi akawa positive. Tukachukua kondoo akawa negative,
Pobraliśmy próbkę od owiec i wynik był negatywny.
na kadhalika na kadhalika.
I tak dalej, i tak dalej.
Sasa
Więc teraz, kiedy to zobaczysz, pobrałeś próbkę i myślałeś, że są to ludzie, a wyniki wracają pozytywne, że mają koronawirusa.
ukishaona umepeleka sample ukamwambia huyo ni binadamu, halafu ikaja ikaletewa positive kwamba ina corona, maana yake labda mapapai yote yale nayo yangewekewa isolation.
Oznacza to, że wszystkie owce powinny być również odizolowane. A kiedy weźmiesz próbki kozy i one również będą pozytywne, oznacza to, że załóżmy, że wszystkie kozy, które mamy tutaj, a może koza z pobraną próbką również powinna być izolacji.
Ukipeleka mbuzi za sample nazo zikawa positive, maana yake mbuzi wote tulionao hapa labda by assumption, au huyo mbuzi waliopelekwa nao walitakiwa wapewe kwenye isolation. Ukipeleka fenesi likawa positive, makamasi kamasi yake yale
Kiedy weźmiesz jackfruit i też jest pozytywny,
ambalo tuliyapa jina la Elizabeth, maana yake Elizabeth fenesi, nayo mafenesi yalitakiwa yawekwe isolation.
ten płyn z jackfruit, który nazwaliśmy Elizabeth, co oznacza Elizabeth the jackfruit, oznacza to, że wszystkie owoce jackfruitów również powinny znajdować się w izolacji.
Kwa hiyo ukishagundua kitu lazima ujue kuna mchezo wa ajabu unafanyika kwenye vipimo hivi, kwamba kuna mambo ya ajabu yanafanywa katika nchi hii.
Więc kiedy zauważysz coś takiego, musisz wiedzieć, że w tych testach rozgrywa się brudna gra, że niewiarygodne rzeczy dzieją się w tym kraju.
Aidha wahusika wa laboratory ile wamenunuliwa na mabeberu,
Tamtejsi pracownicy laboratorium są kupowani przez ludzi za pieniądze, albo nie są dobrze wykształceni, co nie jest prawdą, ponieważ to laboratorium jest używane w przypadkach innych chorób.
aidha hawana utaalamu, which is not true, kwa sababu maabara hii imetumika sana kwenye magonjwa mengine. Aidha zile sample zinazoletwa, kwa sababu mpaka reagent zinatoka nje,
Ale próbki, które zostały przywiezione, ponieważ importowane są nawet odczynniki,
mpaka zile swab, zile vipamba vya kuweka kwenye nani mle vinatoka nje.
ponieważ nawet próbki do wymazów są również importowane,
Kwa hiyo lazima kuna kitu fulani kinafanywa,
Więc to musi być coś innego. Co się właściwie dzieje?
na kama mapapai nayo yanaonekana ni positive, yana corona,
Teraz nawet próbki owoców są pozytywne, mają koronawirusa.
basi WHO inatakiwa ifanye kazi kubwa katika haya.
Więc kto powinien naprawdę zrobić porządek z tymi rzeczami?
Na kama mbuzi nao wana corona,
A nawet kozy mają koronawirusa.
na kama hawajajua hii corona ina affect binadamu au ina affect mbuzi au ina affect hata miti,
Jeśli nie zdawałeś sobie sprawy, że korona wpływa na ludzi lub kozy i wpływa również na drzewa, więc naukowcy nawet nie przeprowadzili badań w tej sprawie.
basi wanasayansi hatujafanya cha kutosha katika hili. Kwa hiyo kuna watu kutokana na extrapolation ya hizi information tulizonazo, lazima kuna watu wameambiwa positive wakati si wagonjwa wa corona, na inawezekana wengine wakafa kwa hofu.
Więc dzięki dodatkowej informacji mamy kilka osób. Muszą być ludzie, którym powiedziano, że są pozytywni. Są oni pacjentami z koronawirusem. A niektórzy mogą nawet umrzeć ze zmartwienia.
Papai lile lipo halijafa,
Owoc pał-pał nie jest martwy.
lipo tu linaiva.
Po prostu dojrzewa.
Mbuzi yule yupo
Koza też jest w pobliżu. Nie jest martwa.
wala hajafa. Fenesi lile lipo, labda lije lioze tu baadaye ya muda wake, lakini yeye ni positive na vitu vingine.
Owoc jackfruit tam jest. Może po prostu będzie gnił po tym, jak osiągnie swój czas. Ale wszystkie testy są pozytywne, więc więcej innych rzeczy.
Kwa hiyo natoa wito kwa Watanzania,
Więc doradzam Tanzańczykom. Nie martwcie się.
usiwe na hofu, na hasa kwa wale ambao bado hawajachoka hata hajaumia.
I dla tych, którzy nie są zmęczeni ani dotknięci w jakikolwiek sposób, dlaczego miałbyś się martwić?
Kwa nini uwe na hofu? Mbona mafua yamekuwepo, ila haya ni mafua ambayo yako advanced, nayo yatapita.
Wirus zawsze tam był, to tylko nowa wersja, to również minie.
Lakini kile kitendo cha kukuta hata papai la kula nalo lina corona mule ndani, wala si kwa ganda kwa juu, kwa sababu zile sample zingechukuliwa kwa juu,
Ale kwestia wykrycia. Nawet owoce mają koronawirusa. Jest w owocu, ale nie na zewnętrznej warstwie, ponieważ jeśli próbki zostały pobrane z zewnętrznej warstwy, powiedzieliby, że ktoś, kto go dotknął, ma koronę.
wangesema labda aliyeligusa ana corona. Lakini wametoa with specifications kabisa vizuri, wakachoma ndani mle, wakaingiza kile kiswapu.
Ale próbki o odpowiednich specyfikacjach wyciągnęli ze środka owocu.
Wangeweza wakasema huyu mbuzi labda alishikwa akaingiwa ndani na mtu akampa corona, lakini mbuzi awe na corona,
Mogli powiedzieć, że ktoś wcisnął koronę do środka kozy, ale koza ma koronę. I jackfruit ma koronę, i pawpaw ma koronę.
fenesi liwe na corona, papai liwe na corona, ndege kama kwale awe na corona.
Tak, taki jak kware może mieć koronę.
Ni lazima pawe na maswali mengi ya kujiuliza sisi kama Watanzania, lakini na dunia na Afrika nzima lazima ijiulize vizuri katika tatizo hili la ugonjwa, kwamba kuna kitu fulani ambacho inawezekana hakijaeleweka kwa Watanzania na kwa wanasayansi, lakini inawezekana hata duniani hawajakielewa.
Musimy zadać sobie kilka pytań. My jako Tanzańczycy, ale także cały świat i cała Afryka. Musimy zadać sobie pytanie o całą tą sprawę wirusa. Musi być coś, co nie jest dobrze rozumiane przez Tanzańczyków i społeczność naukową i może być niezrozumiany przez cały świat.
Lakini natoa wito kwa wale wanaotumia vifaa hivi hasa katika Afrika, wachukue sample za wanyama,
Ale doradzam tym, którzy używają tego sprzętu, zwłaszcza w Afryce. Pobierzcie próbki od różnych zwierząt, pobierzcie próbki czegokolwiek, nawet ściany,
wachukue sample hata za kitu chochote, hata liukuta, hata mjusi, wachukue anything, watakuja kuprove haya ninayoyazungumza.
nawet jaszczurki. Pobierzcie próbki czegokolwiek. Udowodnię wszystko, co mówię.
Mimi ni mwanasayansi, ninajua ninachokizungumza, na kazi hizi zimefanywa na watu ambao they are really qualified.
Jestem ekspertem naukowym, wiem, co mówię. I ta praca została wykonana przez ludzi, którzy są naprawdę wykwalifikowani.
Kwa hiyo narudia kuwaeleza Watanzania, bado tuko kwenye elementary stage, tusipaniki.
Wzywam Tanzańczyków. Wciąż jesteśmy w fazie elementarnej, nie panikujmy.
Tuendelee kuchapa kazi, uzalishaji uendelee maradufu zaidi.
Kontynuujmy ciężką pracę. Produkcja powinna być kontynuowana i to na dużą skalę. Nie powinniśmy obawiać się strachu.
Tusitishane na wanasiasa waache kuitumia hii kama ajenda, haitawasaidia.
A politycy powinni przestać używać tego jako programu. To im nie pomoże.
Lakini Watanzania tusikubali kutumika.
Ale jako Tanzańczycy nie powinniśmy akceptować testów korony.
Korona haiko Tanzania tu, iko kila mahali, iko Marekani, iko Uingereza, iko Uholanzi, iko Sweden, iko everywhere, iko Japani, iko China, kila mahali.
To nie tylko Tanzania, to jest wszędzie. To jest w USA, jest w Anglii, jest w Holandii, jest w Szwecji. To jest wszędzie, jest w Japonii i Chinach, wszędzie.
Sasa wasitumie hii kama base.
Teraz nie powinni używać tego jako podstawy.
Kwanza huu ugonjwa wala haukuanzia hapa. Watanzania simame imara, tushikamane, tumtangulize Mungu wetu, tuchape kazi, tusiogopane, tusaidiane ili tatizo hili tuondoke.
Tanzańczycy, bądźmy silni, połączmy się, postawmy Boga na pierwszym miejscu. Pracujmy ciężko, nie powinniśmy się bać, powinniśmy sobie pomagać, abyśmy mogli razem ten problem rozwiązać.